Aby usunąć oporny brud, przypalony tłuszcz, brud i osad w łazience, rdzę, potrzebujesz super uniwersalnego środka do czyszczenia. Nowy Cif Super Cream to super uniwersalny środek czyszczący, który skutecznie usuwa oporny brud i plamy w całym domu. Wypróbuj go i przekonaj się o jego niezwykłej sile czyszczącej. Cif Super Cream. Najlepszy uniwersalny środek czyszczący marki Cif.
Ból gardła i stan zapalny, jakby w środku szalało stado dzikich bestii? W pogotowiu miej Cholinex. Cholinex jednocześnie zwalcza ból, leczy stan zapalny, nawilża gardło. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
We are delighted to give you permission to
Prezent na święta? Neostrada T P. Aż przez sześć miesięcy po złotówce. Zadzwoń zero osiemset jeden trzy dwa jeden jeden dwa trzy lub przyjdź do salonu sprzedaży T P i Orange i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Boli gardło? Weź Strepsils. Dzięki dwóm składnikom antybakteryjnym Strepsils szybko uśmierza ból gardła. Mm. Strepsils. Pierwsza pomoc w gardłowej sprawie. A na ostry ból gardła weź Strepsils Dolo Intensive. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Księżniczka na ziarnku grochu. Ekranizacja najpiękniejszej bajki Andersena. Wzruszająca i rozśpiewana opowieść o poszukiwaniu szczęścia i miłości. Animowana bajka w polskiej wersji językowej dla całej rodziny. W roli zakochanej pary polskie gwiazdy Karolina Gruszka i Mateusz Damięcki. W kinach na Mikołajki.
Jego bajki znają wszyscy, starsi i młodsi, a w tym roku obchodzimy dwusetną rocznicę jego urodzin. Hans Christian Andersen. Nie przesadzę, jeśli powiem, że Księżniczka na ziarnku grochu to jedna z jego najpiękniejszych baśni. A w najbliższy piątek na ekrany kin wejdzie ekranizacja bajki. Tę animowaną opowieść na pewno z przyjemnością obejrzą dzieci i ich rodzice, tym bardziej, że ma ona niewątpliwie ponadczasowe przesłanie. Naucz się, że nie szata zdobi człowieka, a staniesz się osobą, której piękno docenią wszyscy. Tak o tym przesłaniu mówią twórcy filmu.
W polskiej wersji językowej głosów głównym bohaterom użyczyli jedni z najlepszych aktorów młodego pokolenia, Karolina Gruszka i Mateusz Damięcki. Telewizja Polska objęła film swoim patronatem, dlatego też dla naszych najmłodszych widzów mamy niespodziankę. Dla tych, którzy do nas zadzwonią pod numer telefonu, który w tej chwili widać na ekranie, mamy kasety oraz płyty z bajkami. Mamy także zaproszenia na wtorkową premierę filmu. We wtorek są Mikołajki, także taka wspólna wyprawa z mamą albo z tatą byłaby niewątpliwie wspaniałym mikołajkowym prezentem. Czekamy na Państwa telefony.
Porwał już wiatr, zapal światło w swym oknie i daj znak. Gwiazdy są jak łzy i noc cicho trwa, bo orkiestra walca nie dla nas gra. Kto mi rękę poda? Gdzie wyruszę znów? Znikła gwiezdna droga do królestwa serc i snów.
Od rana trwa najbardziej prestiżowy rajd samochodowy, który odbywa się w Polsce. czterdziesty trzeci rajd Barbórki. Zapraszam na relację.
Rajd Barbórki to prawdziwy fenomen w polskim sporcie samochodowym. Nie zalicza się do punktacji Mistrzostw Polski, nie można w nim zdobyć żadnych punktów do żadnej klasyfikacji, a jednak raz w roku do Warszawy przyjeżdżają najlepsi polscy kierowcy, na dodatek z najlepszymi dostępnymi w kraju i poza granicami kraju samochodami. Za nami już trzy odcinki specjalne tego rajdu. Popatrzmy, co działo się na trasie. Z numerem jeden na trasę rajdu wyruszyli mistrzowie Polski Leszek Kuzaj i Maciej Szczepaniak w Subaru Grupy N. Faworyci rajdu, którym jednak bardzo chciał zagrozić Krzysztof Hołowczyc. Olsztynianin przywiózł Peugeota dwieście sześć W R C i bardzo doświadczonego pilota Jeana Marca Fortena. Na pierwszym odcinku na Bemowie polsko-belgijski duet zanotował najlepszy czas, lecz Kuzaj ze Szczepaniakiem byli tu wolniejsi tylko o dwie dziesiąte sekundy. Mistrzowie kraju wygrali drugi przejazd O S U Bemowo i wcześniej próbę na Żeraniu. Zapewnili sobie tym samym prowadzenie w klasyfikacji rajdu. Żerań przyniósł duże straty Hołowczycowi. Widać było, że dawno nie jeździł Peugeotem dwieście sześć W R C. Po czterech odcinkach zajmuje czwarte miejsce. Wiceliderami Barbórki są Tomasz Kuchar i Jakub Gerber. Ich Subaru jedzie szybko, płynnie i bez większych błędów. Do Kuzaja tracą cztery sekundy.
Równe dziesięć sekund straty mają zajmujący trzecie miejsce Tomasz Czopik i Łukasz Wroński. Ich najważniejszym zadaniem wydaje się być obrona przed Hołowczycem. Na piątym miejscu po czterech odcinkach plasują się Zbigniew Gabryś i Robert Hundla. Dwunastosekundowa strata oznacza, że każdy błąd rywali popchnie ich w górę klasyfikacji, o ile sami nie popełnią błędu. Zapowiada się zatem niezwykle ciekawa rywalizacja na ostatnim odcinku specjalnym na Kryterium Asów na ulicy Karowej. Zapraszam na relację do I T V P od godziny siedemnastej pięć oraz do Trójki od osiemnastej trzydzieści. Karowa na żywo.
A na kolejną relację z rajdu Barbórki w Jedynce zapraszamy w przerwie Pucharu Świata w skokach narciarskich około godziny siedemnastej. A już za chwilę Teleexpress. Zapraszam do oglądania Jedynki.
Dziś w Jedynce o dwudziestej piętnaście hit na sobotę. Pierce Brosnan musi pokonać najgroźniejszego przeciwnika siły natury. Wielki wulkan, czyli Góra Dantego. O dwudziestej drugiej dziesięć na pokładzie atomowej łodzi podwodnej pełna gotowość bojowa. Zbliża się zagłada z głębin. Oraz o dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć około północy Marcin Kydryński zaprasza do swojego intymnego świata muzyki. Do zobaczenia w Jedynce.
W Tesco znajdziesz pomarańcze tylko jeden dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, jaja tylko pięć dziewięćdziesiąt osiem za trzydzieści sztuk.
Tesco.
Dla ciebie, dla rodziny.
W grudniowym Avanti pięćdziesiąt pięć najmodniejszych kreacji na wieczór. Zimowy makijaż, kolory miesiąca, czerwień i złoto. A do tego katalog perfumy, wyjątkowy przewodnik po trzystu zapachach.
Avanti, idziemy na zakupy.
O, pani Goździkowa, ale mi pani prezent sprawiła. A tak, tak, etopiryna. Tyle obowiązków, prezenty przygotować, spakować, roznieść. Głowa boli, ale etopiryna pomaga. I to tak szybko. A za dobre rady mam dla Goździkowej prezent. I wesołych, radosnych świąt, bez bólu głowy oczywiście.
Wesołych świąt, pani Goździkowa.
Goździkowa przypomina na ból głowy etopiryna.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
The look of love is in your eyes.
Hmm. Przecież nie byłam u kosmetyczki.
A look.
No nie, czyżbym się zakochała? Szeroka gama kosmetyków Olay odmieni twoją skórę, pielęgnując, oczyszczając i nawilżając. Nie uwierzysz, że zmieniłaś się tak bardzo tylko dzięki kosmetykom. Olay, pokochaj swoją skórę na nowo.
Teraz do zmęczonych oczu Visine. Nawet jedna kropla działa jak długotrwale nawilżający żel, który łagodzi i regeneruje. Nowe krople Visine do zmęczonych oczu. Życie jest w Twoich oczach.
W Orange w ofercie Twój miks. Telefon Siemens A X siedemdziesiąt dwa za złotówkę. A oprócz tego sto procent więcej na rozmowy i es em esy. Zapraszamy do salonów Orange.
Uszczypnąć?
Komfortowa okazja. Do końca grudnia taniej nawet do trzydziestu procent.
Komfort, wykładziny i podłogi.
Auć!
Tefal stworzył Ingenio. Dzięki odłączanej rączce przechowywanie jest tak proste jak nigdy dotąd. Tefal. Żyj z pomysłem.